Cześć, z tej strony Kuba.
I Patryk.
Jesteśmy w Ośrodku Szkolenia Kierowców Autoster w siedzibie Autodrom. Dzisiaj porozmawiamy z jednym ze współwłaścicieli, Leszkiem Szwedem, o tym, czym zajmuje się Autoster, a co to jest Autodrom. Kuba wsiądzie do przysłowiowej Elki i pokaże, jak przygotowuje się do egzaminu na prawo jazdy, a ja dzięki uprzejmości właścicieli firmy Autoster skorzystam z jazdy testowej B M W serii M na torze wyczynowym. Zapraszamy! Cześć Leszek, czym zajmuje się wasza firma?
Ośrodek Szkolenia Kierowców Autoster zajmuje się szkoleniem y, kandydatów na kierowców wszystkich kategorii. Zaczynamy od czternastolatków, aż po największe kategorie typu kategoria C, C plus E, autobusy.
A czy Autodrom to jest jakieś nowe przedsięwzięcie firmy Autoster?
Tak, Autodrom jest to nowe przedsięwzięcie firmy Autoster. Jest to y, ośrodek doskonałej techniki jazdy, szkoli kierowców, a Autodrom ich doszkala. Y, zajmujemy się promowaniem bezpiecznej jazdy i jazdy sportowej.
Jaki jest wasz najlepszy produkt, usługa?
Ciężko powiedzieć o naszym najlepszym produkcie, bo staramy się być liderem w, w każdej branży. Jeżeli chodzi o szkolenia kandydatów na kierowców, zaczynamy od czternastu lat. Młody chłopak, czternastolatek przychodzi do nas, szkoli się na kategorię A M, przechodzi później na kategorię A jeden, A dwa i A. I w tym momencie jest to osoba, która przeszła przez wszystkie kategorie prawa jazdy motocyklowe. Uważam, że taka osoba jest bardzo, że tak powiem, dobrze przygotowana.
Autoster to firma z wieloletnim stażem na rynku tutaj toruńskim w kształceniu kierowców. A Autodrom, co zainspirowało Was, żeby założyć taką, taki rodzaj usługi?
Doszliśmy w pewnym momencie do ściany, jeżeli chodzi z Autosterem. I Autodrom jest odpowiedzią na to, żeby rozszerzyć po prostu horyzonty. I są płyty poślizgowe, są samochody, które służą do jazdy bezpiecznej, typu na przykład Mercedesy A-klasy i na przykład do jazdy sportowej służy nam na przykład B M W M trzy. Ktoś przychodzi i uczy się jazdy na samochodzie, który jest sportowy, ma dużo koni, ma dużo zaawansowanych systemów. Kolejną sprawą, na przykład jeżeli chodzi o na przykład motocykle, tak jak tutaj za nami stoi na przykład motor naszego szkoleniowca Daniela Blima, czynny zawodnik sportów wyścigowych. Za mną drugi sprzęt chodzi pitbike, który służy do doskonalenia jazdy dla początkujących ludzi, którzy chcą poprawiać, że tak powiem, swoje wyniki na motocyklach i tak dalej. I to, to jest po prostu oferta dla ludzi z pasją.
Nawiązałeś do sportu. Powiedz mi, co skłoniło Waszą firmę do tego, żeby zainwestować w sport? Konkretnie w nasz klub futsalowy.
Futsal po prostu zdobył naszą pasję jako klub, który opiera się nie na kupnie zawodników, tylko na naszych, że tak powiem, zawodnikach, którzy są z Torunia. Patryk przyszedł do nas, przedstawił nam ofertę swoją, pokazał nam, jak klub działa i tak dalej. No i grzechem było, że tak powiem, nie skorzystać z tego.
nie dołączyć do tego teamu.
Co skłania, żeby inwestować w młodych zawodników, żeby właśnie szukać tutaj na, tor- na toruńskim rynku? Tym...
No taki lokalny patriotyzm, nie? No jakby czemu mamy wspomagać kluby obce na przykład z innego miasta, ściągać zawodników, z którymi jakby nie mamy kontaktu. No idę ulicą, patrzę, idziecie na przykład z rodzinami, z dziećmi, że tak powiem, zawsze można porozmawiać i tak dalej. No uważam, że to jest, że tak powiem, fajne.
Leszku, na koniec, co chciałbyś przekazać naszym kibicom i młodym sportowcom jako sponsor?
Kibiców chciałbym zachęcić do dalszego, że tak powiem, wspomagania, że tak powiem, naszego klubu. Do młodych, że tak powiem, sportowców chciałbym ich zachęcić do uprawiania, że tak powiem, sportu, jak futsal, bo uczy gry zespołowej, co się później, że tak powiem, przydaje na boisku. Druga sprawa, w życiu y, prywatnym czy zawodowym, żeby człowiek umiał się dogadywać z innymi ludźmi, umiał razem z nimi, że tak powiem, współpracować. Tak samo jak u nas w firmie. Jesteśmy firmą rodziną, rozrośliśmy się do bardzo dużej, że tak powiem, firmy, musimy współpracować z wieloma osobami i sport tego pomaga po prostu nam w budowaniu na przykład relacji biznesowych, jak i prywatnych.
Leszku, bardzo dziękujemy za gościnę dzisiaj w Autosterze. Bardzo dziękujemy za wspieranie naszego klubu. Liczymy na Waszą obecność na meczach domowych, jak i wyjazdowych. I Państwa zapraszam na kolejny odcinek i do zobaczenia.
Zapraszamy.